To wydarzenie, jak zapowiadają organizatorzy, ma szansę stać się najbardziej spektakularnym i wyjątkowym wydarzeniem przyszłego roku. W Bełchatowie zorganizowane zostaną Mistrzostwa Świata w Nordic Walking.
W 2020 roku na terenie naszego miasta Bełchatowa, na terenie powiatu bełchatowskiego odbędą się Mistrzostwa Świata w Nordic Walking Bełchatów 2020 i jak sama nazwa wskazuje, to my będziemy tymi szczęśliwcami, którzy będą organizować właśnie te mistrzostwa. Szanowni Państwo, został podpisany list intencyjny pomiędzy powiatem bełchatowskim, miastem Bełchatów, a Stowarzyszeniem Nordic Walking Polska, na podstawie którego właśnie to istotne i prestiżowe wydarzenie będzie zorganizowane na terenie naszego miasta Bełchatowa i powiatu bełchatowskiego. Szanowni Państwo, to dla nas ogromnie ważne, że nasze doświadczenie, doświadczenie powiatu bełchatowskiego w organizowaniu tak ważnych i prestiżowych imprez zostało docenione i poproszono nas o współorganizację tego wydarzenia. Doceniono nasze doświadczenie, naszą wiedzę, zaangażowanie, jak również tutaj sylwetkę pana Krzysztofa Marczaka, który jest mistrzem Europy w Nordic Walking i właśnie ten profesjonalizm, nasz wspólny, powiatu bełchatowskiego zaangażowania i wiedzy i doświadczenia, jak również sylwetki pana Marczaka wpłynął na to, że poproszono nas o współorganizację tego ważnego wydarzenia.
Dużo osób kojarzy to jako bardzo prosta aktywność ruchowa i faktycznie tak jest, że Nordic Walking przykuwa uwagę osób, które chcą zadbać przede wszystkim o swoje zdrowie. Ale z drugiej strony na poziomie wyczynowym jest to bardzo wymagająca aktywność ruchowa, którą trenują również sportowcy wyczynowi, prawdziwi atleci. I stąd tutaj właśnie ze sztabem naszym organizacyjnym, tutaj przedstawionym powiatem Bełchatów, miastem Bełchatów, Nordic Walking Poland, Nordic Walking Bełchatów oraz samym twórcą Nordic Walking Marco Cantaneva, będziemy chcieli stworzyć największy i najbardziej spektakularny event 2020 roku, jakim będą drugie Mistrzostwa Świata w Nordic Walking właśnie w Bełchatowie 20-21 czerwca, na który serdecznie już dzisiaj Państwa zapraszamy.
Zdajemy sobie sprawę, że jest to wydarzenie niezwykle ważne i doniosłe dla całego regionu bełchatowskiego. Dlatego nie wyobrażamy sobie, żeby miasto Bełchatów nie partycypowało w organizacji tego wydarzenia. Stąd to porozumienie, o którym pani starosta na wstępie wspomniała. Jest to dla nas olbrzymia nobilitacja móc uczestniczyć w organizacji naprawdę bardzo, bardzo ważnego wydarzenia z wielu względów. Trzeba pamiętać o tym, że tak jak wspomniał tutaj mój przedmówca, Nordic Walking jest to dyscyplina sportu dość młoda, ale cieszy się olbrzymim zainteresowaniem również wśród mieszkańców Bełchatowa. A pan Krzysztof Marczak jest tego dobitnym przykładem. Dlatego, tak jak już wspomniałem, będzie dla nas olbrzymim zaszczytem móc gościć Państwa i uczestników, organizatorów tych mistrzostw w mieście Bełchatowie.
Wydarzenie to jest sportowe, ale dla nas tutaj samorządowców jest to ważny też wymiar tego wydarzenia, z uwagi na to, że to jest pewna promocja tutaj powiatu i miasta, tak? Będą uczestnicy, zawodnicy i będą goście na naszym terenie. To będzie dla nas wielki zaszczyt.
Podczas specjalnej konferencji zapowiadającej to wydarzenie Marco Cantaneva, twórca tej dyscypliny, za pośrednictwem Skype'a opowiedział o współpracy i już zapraszał do udziału w tej imprezie.
That Nordic walking itself is 23 years old young next spring, 2020.
Aha.
Nordic Walking jest młodą dyscypliną, ma 23 lata.
Okej.
All right.
Nie.
But as a sport form, it's so much younger. And like 2018, we held a cooperation with the Nordic Walking Poland, first World Championships.
Czyli we współpracy z Polską stworzyliśmy, no zorganizowaliśmy Mistrzostwa Świata w 2018 roku w Mosinie.
And then, of course, when I'm a president of the World Original Nordic Walking Federation, there is need to have a recognized of an international organization of the game. So our cooperation is very natural and we are very proud to be with.
Więc ta współpraca jest bardzo naturalna. Pan jest prezesem Federacji Nordic Walking. Jest bardzo cenna i bardzo naturalna to współpraca tutaj.
I'm also, now you are shaking there. Now, <laughs> I'm also happy to about that these World Championships are open for everybody with all categories.
To chcemy, aby te mistrzostwa były otwarte dla wszystkich, dla wszystkich kategorii tutaj, wiekowych.
Wiekowy.
And this will be like a really original joy of sports, which we will going to see there next June 2020.
Czyli będzie to taka bardzo oryginalna impreza sportowa.
And that's not all. Basically, we are doing cooperation of Nordic Walking Poland, team relay there in Finland 1 month after. So we will have a world first ever World Championships of team relay in Nordic Walking at the same year. So basically we are making now kind of connection between these World Championships there in Poland and in Finland.
Pan jako prezes próbuje stworzyć takie
Połączenie.
połączenie pomiędzy imprezami Nordic Walking w Polsce, jak i Finlandii, czyli jakąś taką integrację, współpracę pomiędzy tymi w Polsce i Finlandii, pomiędzy tymi dwoma krajami.
Finlandii. W Polsce będą organizowane mistrzostwa indywidualne Nordic Walking, a w Finlandii drużynowe mistrzostwa świata. Jako motherland, jako kraj, z którego Nordic Walking pochodzi.
Pochodzi, tak.
Mother or fatherland? <laughs> We don't know.
Fatherland. <laughs> That's it.
Okay, but however, 2020 will be like a really a Super Bowl of Nordic walking. We have individual world championships. We will have these team relays, and then of course the World Cup is going on. But everybody for sure wait for the World Championships, because there's only one chance next year to win World Championships.
Jest tylko jedna szansa, żeby wygrać te mistrzostwa w przyszłym roku. Także jest to niepowtarzalna szansa, niepowtarzalne wydarzenie.
Trenować warto, bo jak zaznaczał Krzysztof Marczak z Nordic Walking Bełchatów, marsze z kijami dały mu zdrowie i sportowe sukcesy międzynarodowe.
Pod okiem trenera Łukasza Witczuka udało się zdobyć sporo sukcesów na arenie międzynarodowej i to doświadczenie sportowe chciałbym przenieść na ten nasze miasto, żeby na to wydarzenie, żeby to wydarzenie naprawdę się cieszyło dużym zainteresowaniem i odniosło duży sukces. Nasza młoda drużyna Nordic Walking Bełchatów dołoży wszelkich starań, żeby to wydarzenie odbiło się szerokim echem na arenie międzynarodowej. Chcielibyśmy, żeby Bełchatów był takim miastem, do którego wszyscy będą zawsze chętnie przyjeżdżać i żeby to było największe wydarzenie przyszłego roku na terenie całego świata.
Szczegóły dotyczące trasy oraz harmonogram wydarzenia zostaną przedstawione już niebawem w oficjalnym regulaminie.